Przede wszystkim gratulacje. Przebiegłeś 240 km w 40, niemal 50 godzin.
Niespełna 50 godzin, tak.
Dokładnie. Jakie to uczucie i co możesz powiedzieć o tym bardzo trudnym biegu?
Wiesz co, każdy się mnie pyta o odczucia dotyczące tego biegu. Ja nie jestem w stanie opisać tego słowami, co tam się działo. Generalnie no, pierwsza połowa biegu byłem przygotowany na to, wiedziałem, co się może dziać z organizmem i tym podobne, bo już wcześniej brałem udział w biegach tam na dystansie powiedzmy 100 km i tym podobne. Najgorszym była tak naprawdę druga doba, tak? Organizm dwie doby już nie spał, zmęczenie było przeokrutne. Przygotowanie fizyczne, o dziwo, rewelacja, bo jeżeli chodzi o mięśniowo i tym podobne, to nie bolało tak bardzo, jak przypuszczałem. Ale najgorszym były jednak różnego rodzaju odparzenia i odciski na stopach. To gdzieś mnie spowalniało i demotywowało dalej do biegu. Cały czas w jednostajnym, równym tempie biegłem. Niektórzy mówią, że to przez to, że zakwasy były, ale kwas mlekowy się wydzielił, organizm to wszystko zjadł, bo potrzebował dawki jakiejś kalorii. Nie wiem, czuję się fenomenalnie, czuję się fantastycznie, jakbym w ogóle nie biegł. Zmęczenie jest, jasne, no bo dwie doby cały czas w ruchu, muszę to po prostu odespać, ale fizycznie bajka. Przygotowanie fizyczne to jest jedno. Wszystko jest kwestia dobrania indywidualnego planu treningowego do danej osoby. Ja biorę plan treningowy od mojego trenera, tak? On trzyma nad tym pieczę, on jest w stałym kontakcie ze mną i tym podobne. Ale najważniejszym przygotowaniem do ultramaratonu to jest, wydaje mi się, głowa, czyli wybieranie małych startów na dystansie ultra, powiedzmy 50 km, potem 60, 100, powtarzanie tych startów, bo tak naprawdę podczas zawodów uczymy się najwięcej, tak? To jest całkiem inne bieganie niż po płaskich, niż po maratonach.
Jakie jest takie twoje największe marzenie biegowe, jakie masz przed sobą? Bo już jedno z nich właśnie zrealizowałeś.
Wiesz co, to generalnie największym marzeniem biegowym to jest stanięcie na starcie w Chamonix właśnie podczas tego biegu UTMB. To jest chyba takie największe moje marzenie. Jestem coraz bliżej. 5 lat trwało przygotowywanie mnie do tego. Wiedziałem, że muszę ukończyć wiele biegów, że zdobyć jakieś doświadczenie w tych biegach. Aż tak dużego doświadczenia nie mam. Ale poznałem wielu ludzi podczas tego biegu 7 szczytów, którzy mieli możliwość już przebiegnięcia tego biegu UTMB i powiedzieli, że jak dałem radę przebiec 7 szczytów, to UTMB będzie dla mnie, no nie pestką, ale spokojnie, spokojnie dam radę. To jest całkiem inny bieg. Pamiętam, jak ktoś pod jakimś artykułem chyba dotyczącym mojej osoby napisał: chłopie, UTMB, ogarnij się. I to mnie chyba jeszcze bardziej zmotywowało do tego, dlaczego nie dam rady. No jak, no ludzie, tysiące ludzi dają radę, dlaczego nie ja, tak? W chwili obecnej po przebiegnięciu tego biegu 7 szczytów zdobyłem 6 punktów kwalifikujących Do biegu UTMB, żeby zapisać się do tego biegu UTMB, trzeba mieć 10 punktów w dwóch biegach. No, ukończenie tego biegu siedmiu szczytów daje mi możliwość zapisania się na UTMB. Jeszcze muszą mnie wylosować, ale samo zapisanie już jest dla mnie taką wisienką na torcie.
MojaOlesnica.pl.